Zaczniemy od sita Eratostenesa. W sicie Eratostenesa zapisujemy liczby naturalne, począwszy od liczby 2 do pewnego n. W tym przypadku nasze n wynosi 132. Oszacujmy wartość pierwiastka z liczby n, czyli pierwiastka ze 132. Wiemy, że 10 do kwadratu to jest 100. 11 do kwadratu to jest 121, a 12 do kwadratu to 144. Zatem pierwiastek ze 100 to 10, pierwiastek ze 121 to 11, pierwiastek ze 144 to 12. Wiemy, że pierwiastek ze 121 jest mniejszy niż pierwiastek ze 132, a pierwiastek ze 132 jest mniejszy niż pierwiastek ze 144. Oznacza to, że nasza liczba pierwiastek z n jest mniejsza od liczby 11, nie, większa od liczby 11, a mniejsza od liczby 12. Czyli pierwiastek z n to jest w przybliżeniu 11 przecinek pewne cyfry po przecinku. W naszym sicie Eratostenesa na samym początku interesują nas liczby pierwsze, które są nie większe niż pierwiastek z liczby n. Nie większe niż pierwiastek z liczby n, czyli nie większe niż 11 przecinek coś. Co to są liczby pierwsze? Liczby pierwsze to są takie, które dzielą się wyłącznie przez 1 oraz przez samą siebie. Zaznaczmy te liczby kolorem niebieskim.
Do takich liczb należy 2, 3, 5, 7 i 11. Jako ostatnią sobie zaznaczymy, ponieważ interesują nas tylko te liczby pierwsze, które są nie większe od tego naszego pierwiastka ze 132, czyli nie większe niż 11 przecinek coś. 11 to ostatnia liczba pierwsza spełniająca nasz warunek. Zaznaczyliśmy sobie te liczby pierwsze. W następnym kroku wykreślimy wszystkie liczby złożone z tego naszego sita. Wszystkie liczby złożone są wielokrotnościami liczb pierwszych. Dlatego to, co musimy zrobić, to wykreślimy najpierw wielokrotności liczby 2. Będą to wszystkie liczby parzyste. Wśród liczb parzystych pierwsza jest wyłącznie dwójka. Wykreśliliśmy wielokrotności liczby 2. Poza dwójką, bo pierwsza liczba parzysta jest liczbą pierwszą. Teraz wykreślimy wszystkie wielokrotności trójki. Oczywiście z pominięciem trójki. Będą to wielokrotności te, których już jeszcze nie wykreśliliśmy, czyli na przykład szóstka jest wielokrotnością trójki, jednak została już wykreślona, więc na razie wykreślimy dziewiątkę, piętnastkę, 21 i tak dalej.
Wykreśliliśmy wielokrotności trójki z wyłączeniem jej samej. Wykreślmy pozostałe wielokrotności piątki. No i wykreślmy wielokrotności siódemki. I na koniec zostały nam do wykreślenia wielokrotności liczby 11, które wszystkie są akurat umieszczone w tej ostatniej kolumnie, więc widzimy, że została tylko 121 do wykreślenia. Dobrze, zaznaczmy na jasno niebiesko pozostałe liczby. Liczby, które są zaznaczone na niebiesko, ciemno i jasno niebiesko, są liczbami pierwszymi. Wszystkie pozostałe liczby zaznaczone na czerwono są liczbami złożonymi.